Dobry, witam w kolejnej części. To już trzecia część dzisiejszego spaceru po lesie. Bez żadnego obozowiska dzisiaj. To mamy trujący grzyb, którego nie polecam zbierać, chyba że ktoś chce już otuć teściową na siłę. Oczywiście w żartach to mówię. Nie polecam. Specjalnie nagrałem. A kani dzisiaj nie spotkałem. Chyba że będą tam dalej. Tu jechało auto takie chyba czarne. Tak sobie pomyślałem, że czarna Wołga. Jak to mówili w latach chyba osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, że porywa ludzi czy tam dzieci. No. Także yy, co do broni japońskiej, to bardzo spodobała mi się, bardzo spodobała mi się, jeśli dobrze wymówię, Arisaka. Ja myślę, że gdyby cesarz, czy prestiż cesarza, cesarza był na tyle duży, że wszystkie japońskie oddziały złożyły broń. Ciekawostkę mogę dodać, że jako wojnę na Pacyfiku ostatni żołnierz poddał się w latach dziewięćdziesiątych, siedemdziesiątych, bodajże w siedemdziesiątym czwartym. Tak? To dopiero po tym, jak jego przełożony, czy tam wyżej rangą, stopniem dowódca powiedział, że wojna się już skończyła, wtedy dopiero złożył broń. Nie pamiętam, gdzie to było, na której to... Yy, czy na Iwo Jimie? Nie, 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 przepraszam, nie na Iwo Jimie. Co do Iwo Jimy, tam jest słynne zdjęcie, jak już wcześniej mówiłem, z górą Suribachi, gdzie Amerykanie zawieszają swoją flagę. Yy, ja uważam, że jeśli chodzi o fanatyzm, to Japońcy przewyższali Waffen S S i czy tą najbardziej fanatyczną, jak to niektórzy mówią, moją ulubienicę, jeśli chodzi o dywizję S S, trzecią dywizję S S Totenkopf. Co ciekawostką co do tej dywizji jest to, że Theodor Eicke yy, był w szpitalu psychiatrycznym, ale go wypuścili. I wyszkolił jednych z najlepszych żołnierzy, jakby nie patrzeć. Tu gdzie niedaleko powinien być mój rower, ale mi go nie ukradli. Jakiś czerwony znaczek w ziemi wbity.
Mam też, proszę Państwa, poprzednie filmiki z lasu, ale zacząłem wrzucać od niedawna. Pewna osoba mnie do tego zmotywowała, której bardzo dziękuję. Ale teraz tak, jeszcze przejdziemy przez to bagno. Tutaj jest oczywiście wolne miejsce, ale ja zobaczę, czy mi było pękniętej podeszwy i, no, i gumowego, no, ten, y, jak widzicie, but ugrzązł, ale nie poczułem żadnego chłodu w bucie, czy, czy tam, nie daj Boże, wody, bo podeszwa, można powiedzieć, z dnia na dzień wygląda coraz gorzej. Szef powiedział, że mi tego nie zrobi. A co, co do klejów, to kleiłem po prostu normalnym klejem Super Glue za dwa pięćdziesiąt, czy tam zależy od sklepu, w niektórych nawet cztery złote. Powiedzieli mi, że butaprenem mogę się najwyżej nawąchać, żeby się, no nie będę już mówił co, bo... No i początkowo się trzymało na ten Super Glue, ale oczywiście, no wiadomo, no but to but wojsk wojskowy, zgin w miejscu zginania. Za ka po każdym przejściu musiałem kleić od nowa, no i to po prostu, to, to po prostu zmusiło mnie do zakupu nowych butów, które nie, niedługo ukażę w filmiku. Mogę zdradzić, że to są to firmy, nie wiem czy dokładnie wymówię, H X, czy jak to się wymawia, ale to już w następnym filmiku. Co do cesarza, a tak notabene zejdę z tematu Japończyków na temat traktatu wersalskiego z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, który ogranicza między innymi przykładowo, yy, armię niemiecką do stu tysięcy żołnierzy. Hitler go oczywiście obszedł. Jakby tak samo jak Niemcy zapukali do drzwi Francji, przepraszam, można Francuzi, proszę bardzo, Niemcy wchodzą i wychodzą i Francja zdobyta. Choć mimo lepszego uzbrojenia i linii Maginota, to notabene yy, tak w temacie Francji, jeśli już jesteśmy. Tak, kapitulacji został podpisany w tym samym wagonie, co teraz... Yy, kurczę, uciekło mi to słowo. W tym samym wagonie, co chyba traktat wersalski, czy... Bo bowiem Trzecia Rzesza walczyła do końca. Nie złożyła broni.
Myślę, że wszelkie dokładne, żeby z dokładnością poznać liczbę strat w Berlinie w czterdziestym piątym jest to niemożliwe, ponieważ wszelka niemiecka komunikacja została sparaliżowana, także myślę, że a, tak, to było bitwy w Berlinie. E, oglądając film Soviet Storm, czyli sowiecka burza, to ktoś, czy ja jeśli dobrze mówię, bo mój angielski nie jest na najwyższym poziomie, to powiedział, że ten film to jedna wielka propaganda na stronę, wychwalająca stronę radzieckich żołnierzy. Jak jeszcze powiedział, dla, dla ruskich wojna zaczęła się w czterdziestym pierwszym, w momencie operacji Barbarossa. Ale no tu jest fajny teren. Zrobię zbliżenie, tak żeby było widać, to trochę przytrzymam. Tam byłem wczoraj właśnie na tej górce. Gdzieś troszkę dalej. I idziemy dalej. Ale co do Japończyków, to fanatyzmem na pewno przewyższali Niemców. Niemcom to wpajano, Japońcy mieli to chyba już w genach od urodzenia. Jakby jechało auto, ja natychmiast przerywam filmik, bo w ogóle to muszę poszukać gdzieś swoje, swojego wehikułu czasu. Dziękuję. O. Po dłuższej przerwie. Ja już wyjeżdżam z lasu, także myślę, że filmik zostaje zakończony. Akurat auto zatrzymało się przy, przy moim e, rowerze. Złoty rower Michaela Jacksona. Dziękuję ślicznie za oglądalność. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.